To chwilę jeszcze musi potrwać. Nie, tak to nie to chyba. To nie to? No. Chyba tylko. E, poczekaj. A Grzesiu, no do... znalazłem coś twojego. Nie wiesz do czego to służy, co? Proszę bardzo. Jak mojego? Twój z Omei. No chyba, że Karola. Będziesz to gotowy to... No stój, stój, no wieki. U mnie na kanale będziecie mogli zobaczyć wywiad z tym panem. Zapytamy go o rozwiązania, jakie w Portugalii Strażacy także zapraszam do materiału, który pojawi się za jakiś czas na kanale Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale w dniu dzisiejszym relacja z warsztatów Rescue Tech, które odbywają się na poligonie szkoły aspirantów w Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie, a poligon mieści się w Kościelcu, za mną jak widzicie Odbywa się właśnie prezentacja sprzętu marki Rescue Tech. Oczywiście wszelkie nowinki techniczne przedstawiają strażacy zawodowi z Portugalii. Jest to Diogo i oczywiście Renat, którzy są tutaj zaproszonymi gośćmi. Podróżują po całej Europie, przedstawiając właśnie ciekawe nowinki techniczne, sprzętowe, a także pokazują nowatorskie metody prowadzenia działania z zakresu ratownictwa technicznego. W dniu, w dniu dzisiejszym, w tej dzisiejszej relacji, postaramy się Wam to przedstawić. fajne zastosowanie sam mówi o tych wężach powietrznych jako węże powietrzne przeznaczone dla strażaków nie dla piekarzy nie dla hydraulików, ale dla strażaków i wspomina tutaj o bardzo fajnym zabezpieczeniu zobaczcie mamy tutaj możliwość połączenia oczywiście tych węży ale jeżeli chcemy odblokować jest pierwszy stopień i musimy drugi raz odblokować żeby móc wyciągnąć całkowicie złączkę ze złączki dzięki temu Mamy pewność, że nie dojdzie do przypadkowego rozłączenia. Jak wiecie, chodzi o bezpieczeństwo. Czyli kiedy podnosimy jakiś ładunek, e, przypadkowe rozłączenie takiego przewodu mogłoby się skończyć bardzo, bardzo niedobrze. Dlatego mamy właśnie te dwie pozycje podwójne zabezpieczenie. Czyli strażak odporny. Drodzy widzowie, chciałbym Wam pokazać rozwiązania, o którym e, tutaj właśnie Renat mówił. Czyli mamy zestaw poduszek, mamy na wierzchu talerz. Talerz ten powoduje, że powierzchnia styku poduszki z, z przedmiotem podnoszonym jest dużo większa. Dzięki czemu mamy większą stabilność zestawu zachowaną. Zobaczcie. Przyłącza węży są na obrotowych e, takich końcówkach. Dzięki czemu można będzie pracować. Tak jak mówiłem, podwójne zabezpieczenie, które zostało już zaprezentowane w czasie odpinania krótka węża. E, oczywiście możemy też zastosować mm, dodatkową wstawkę węża powietrznego z zamknięciem, dzięki czemu możemy cały zestaw rozpiąć, pozostawiając powietrze w poduszkach. Ciekawostką jest jeszcze dołączony do zestawu taka, taka mapa gumowa, która powoduje, że możemy postawić cały zestaw. Na ziemi i nie uszkodzi się nam ten zestaw od jakichś tam elementów, które mogłyby się znajdować na poziomie gruntu. Co do zdolności technicznych, ta poduszka, która jest niżej, ma udźwig 70 ton, ta wyżej 26 ton. Oczywiście cały zestaw ma tyle udźwigu co najsłabsze jego ogniwo, czyli ta poduszka 26-tonowa. Pracują pod ciśnieniem 12 bar. Ja jestem tutaj z Jackiem. Jesteśmy w przyczepie marki Rescue Tech z wyposażeniem, które podróżuje po całej Europie. Pewnie jesteście ciekawi, co na takiej przyczepie się znajduje. Oczywiście część sprzętu już została zaprezentowana, ale postaramy się Wam pokazać. Zobaczcie, na zdjęciach, na, na ujęciach zobaczycie tego typu podpory. Podpory są świetne. Oczywiście tutaj Renat tłumaczył, jaka jest ich przewaga konkurencyjna. Myślę, że warto tu wspomnieć o zabezpieczeniu stopa nie jest w stanie się wypiąć, jeżeli na podporze jest przynajmniej 30 kg. To tak jest. Co tutaj jeszcze mamy z takich ciekawych rozwiązań? Przede wszystkim bardzo wysoka nośność tych podpór, bo to jest aż 15 ton i wszystkie wartości podawane są przez współczynniku bezpieczeństwa 4 do 1, czyli teoretycznie taka podpora jest w stanie przenieść aż 60 ton. Dodatkowo jest zaprojektowana w ten sposób, tak jak tutaj kolega wspomniał, nie da się zwolnić, jeżeli, jeżeli jest obciążona. Dla naszego bezpieczeństwa, jeżeli przynosi obciążenie, nie da się zwolnić. Jeżeli jest nieobciążona, możemy ją swobodnie złożyć. Występuje w pięciu rozmiarach cały szereg różnych przedłużek. Tak. I jak możemy, na jaką wysokość możemy zbudować z ilu elementów? Yy, maksymalna wysokość przedłużek to jest 1,20 m z nie więcej niż dwóch przedłużek, czyli musimy zachować tak. te dwa elementy. Oczywiście. Okej, okay. mamy tutaj jeszcze wiele innych ciekawych sprzętów, ale ja bym chciał zwrócić uwagę na te klucze multitule, co to jest? Tak, jest to klucz zaprojektowany pod kątem yy kompatybilności z całym zestawem, czyli mamy tutaj sześciokąt, którym możemy mocować wszystkie korki łączące do poduszek, jak i do podpór pneumatycznych. Mamy tutaj zbijak do szyb. Mamy możliwość przypięcia sobie tego narzędzia do pasa oraz mamy świetne narzędzie do usuwania wszelkich uszczelek w samochodach osobowych. Rozumiem, no dziękuję. I teraz byśmy przeszli jeszcze na zewnątrz i pokazali wyposażenie. Jasne. Jesteśmy już na zewnątrz, jak widzicie, jest tutaj sprzęt, mamy tutaj elektryczne narzędzia hydrauliczne, mamy tutaj potwory, oczywiście poduszki, które są hybrydowe, tak jak... Tak jak być może już wiecie, w polskim pożarnictwie roz, roz, rozeznajemy podział poduszek na takie, które są rozpierające i podnoszące, wysokie ciśnienie, niskie ciśnienie. Tutaj mamy połączenie poduszek jednych i drugich, czyli hybrydowe, mamy dość wysoką wysokość podnoszenia przy, przy wysokim ciśnieniu mhm. i dużym udźwigu. Na jaką wysokość trzy poduszki podniosą? W po, zależności od modelu, ponieważ mamy model NT2, który ma 24 cm wysokości, model NT, NT4 oraz NT8 czyli w zależności od kombinacji, ale tak. w przypadku dwóch poduszek, które były tutaj łączone, tak. mamy niespełna metr. Niespełna metr. Tak, czyli jest mamy... to rozwiązanie niespotykane właściwie. Tak, metr i mamy 26, jak dobrze pamiętam, tą na tej mniejszej poduszce u dźwigu. Także rozwiązanie bardzo fajne, warto wspomnieć, że mają też taki sferyczny, owalny kształt. Dlaczego? Dlatego, ponieważ w swojej strukturze posiadają na stale zatopiony metalowy pierścień, metalowy krąg, który powoduje, że przy pełnym napełnieniu ona zachowuje swój owalny kształt, czyli dzięki czemu zachowuje bardzo wysoki udźwig dzięki dużej powierzchni przylegania do podnoszonego obiektu. Świetne informacje Jacku, ja Ci bardzo dziękuję. dziękuję. A drodzy widzowie, jeżeli byście chcieli poznać więcej szczegółów, zapraszamy w przyszłości na kolejne edycje warsztatów Rescue Tech, które organizuje SafeTech, dystrybutor tego sprzętu w Polsce. Na pewno warto. My przechodzimy do założeń, które będziemy realizować przy użyciu tego sprzętu. Powiemy Wam, jak się on sprawuje. Tutaj położony na boku autobus, który uległ wypadkowi strażacy mieli za zadanie zastabilizować podporami ten autobus i unieść go za pomocą właśnie poduszek, które wcześniej widzieliście, tych poduszek hybrydowych. Oczywiście wykonali to bez instrukcji według własnego uznania. No i teraz przedstawiciele z Portugalii strażacy podsumowali, co zostało dobrze wykonane, co zostało źle wykonane. Jeżeli chodzi o takie główne sugestie, to pojawiła się opinia dotycząca umiejscowienia podpór w oknach, że uniemożliwią ewakuację osób poszkodowanych. Też można by było zastosować podpory w miejscach, gdzie konstrukcja autobusu jest silniejsza, czyli choćby nawet na jego krawędziach. To są takie pierwsze uwagi. Oczywiście resztę zostawiam dla osób, które brały udział w warsztatach. Okej, okay, thank dziękuję. Drodzy widzowie, ja jestem tutaj z Wiolą. Wiola e, przyjechała do nas co? Z Warszawy. Z Warszawy, także kawałek drogi. E, reprezentuje markę SafeTech, która no, dzięki właśnie tej marce mamy dzisiaj przyjemność wziąć udział w warsztatach. Co się dzisiaj działo? Dzisiaj gościliśmy bardzo fajnych ludzi z grup specjalistycznych, poszukiwawczo-ratowniczych i ratownictwa technicznego. Próbowaliśmy dla wielu nowy sprzęt firmy Respitec, nowe rozwiązania, nowe technologie. Myślę, że to jest dosyć ciekawe. Ciekawe są ide idee techniczne. Myślę, że wielu jest zadowolonych. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z założeń, które były realizowane, bo jako strażak mogłem zwiększyć swoją wiedzę odnośnie właśnie działań z ratownictwa technicznego, że tu mówimy o ratownictwie technicznym związanym ze zdarzeniami i drogowymi, czy też o ratownictwie technicznym w działaniach związanych z budowlanką. Tak, za nami partia, czy część związana z gabarytami, za chwilę przychodzimy na budynek, gdzie będziemy robić stabilizację różnych partii, także zostańcie z nami, żeby zobaczyć więcej. Dokładnie tak. Pozdrawiamy serdecznie. Drodzy widzowie, zobaczcie, tutaj jest moja torba sprzętowa, w której przewożę zwykle środki ochrony indywidualnej, czyli ubranie specjalne. Już Wam odsunę, żebyście mogli zobaczyć jak ona wygląda. Mamy ubranie specjalne, mamy hełm, w bocznej kieszeni z taką siateczką mamy buty, są koszulki, jest kominiarka, są rękawice techniczne, są rękawice do działań związanych z działaniami leśniczymi, także, wszystko to, co jest potrzebne w tej torbie, się znajduje. Ja już jadę w kolejne miejsce. Pogoda nam dopisuje, mamy środek lata, także jest bardzo ciepło, myślę, że około 30 stopni, jakże się myślisz? No, więcej, więcej, więcej. więcej. Także tu jest, atmosfera gorąca, dlatego ja dzisiaj w takim lżejszym stroju, ale za chwilę. Za chwilę troszeczkę sauny, czyli ubiorę na siebie ubranie specjalne. widzicie, ja już się przygotowuję do ćwiczenia, jakie teraz będziemy realizować, to jest zagadnienie z ratownictwa technicznego, dokładnie budowlanka, będziemy stabilizować budynek, to wszystko przy użyciu sprzętu, który w dniu dzisiejszym jest dostępne. Ja wyciągam ze swojej magicznej torby magiczne rzeczy, przy okazji chciałbym Wam pokazać naszą nową naszywkę zespołową, część z Was oczywiście, która śledzi mnie na Instagramie, Adrian Socha, yy... zna już tę naszyweczkę, zobaczcie tak. Tak ona się prezentuje. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba. Do zdobycia przy współpracy z nami, oczywiście. Kurteczka za założona. I biorę hełm i lecę, bo już jesteśmy troszkę spóźnieni. Tak to jest, jak się jest uczestnikiem i też realizuje się medialnie wydarzenie, żeby było jak najlepiej ofotografowane i sfilmowane. Gdybyście w przyszłości potrzebowali naszego wsparcia w tym zakresie, możecie liczyć i na jedno, i na drugie. A i najważniejsze, nie zapomnijcie wziąć ze sobą wody, bo jest naprawdę gorąco, a odwodnić się w ubraniu specjalnym naprawdę nie jest trudno. Realizowaliśmy pierwsze zadania z zakresu ratownictwa technicznego przy użyciu oczywiście tych podpór. Za, za mną jest kolumn gumtree jakby to nazwać w języku polskim? Nie, Nie wiem, ale widzicie na załączonym obrazku e, przy użyciu trzech kolumn podpór zasyfilizowaliśmy e, tutaj sufit Mamy również stabilizację nadproża e, Ciekawostką jest, oczywiście te podpory e, rozsuwamy mechanicznie e, przy użyciu siły własnych rąk Oczywiście mają również Miasta, gdzie możemy zasilić je powietrzem. Nie jest to potrzebne w tym przypadku. Już stabilizacja spełnia swoją rolę, ale gdybyśmy potrzebowali jakby te podpory unieść za pomocą powietrza, możemy to zrobić. Drodzy zobaczcie, za mną jest realizowane dalej założenie z budynkiem z zakresu ratownictwa technicznego Budowlanka. Mamy tutaj ustawione przypory, rikery w ciekawym, nietypowym rozwiązaniu, czyli stabilizacji narożnej budynku. No, myślę, że dla znawców tematu jest to nie lada gratka, bo nie występuje to dość często w jakichkolwiek materiałach dydaktycznych czy też szkoleniowych. W dniu dzisiejszym możemy to przetestować no, własnymi rękami. Witam was serdecznie z tej strony Adrian and Renato, Renatu przyjechał do nas z Portugalii, jest strażakiem. Ja dzisiaj z nim porozmawiam. Wymieniliśmy się naszywkami Soha Team and uh, your organization Evi Rescue Portugal. Okej. Okay. Uh, przyjechali do nas z Portugalii i przeprowadzili uh, warsztaty. First of all uh, I thank you for today. Okay. It, it was very good. It's first time in Poland? Yes, it's my first time in Poland. i am enjoying it. the people receive us in a very friendly way and we find out a, a group of firefighters very enthusiastic and motivated to, to work with us. Uh, earlier i saw your uniform. Uh, it's special in your country. Um, our uniform, it's a personal protective equipment. we just attach some patches there. Uh, with with uh, with our brand yeah. RescueTech, but also with Every Rescue Portugal, we work in partnership. Uh, as you know, RescueTech is um, a is a rescue um, company, rescue uh, that produces rescue equipment, Every Rescue equipment, and also uh, aircraft recovery equipment. Uh, RescueTech exists since 1974. His headquarters is in Lis in the Netherlands. And we cooperate with RescTech for more than 10 years. AV Rescue Portugal, it's a small training company. Uh, we act very professionally. You can visit us in, in our website and you can see the type of trainings that we do. Uh, we have the passion for rescue and we try to to specialize ourselves in trucks, buses, trains, Structural collapse, uh, rescue in a trench, everything that requires technical rescue. You are a very experienced uh, firefighter. What do you? you what is your uh, firefighting history? So I started in 1991 as a cadet in the, a fire brigade in a small village near Lisbon. Uh, I try to. Uh, go further in my career. Then I joined our national civil protection service, where I work for uh, more than 20 years, and I continue to develop my my career as a firefighter. And then in 2005, I joined the fire brigade of Odivelas. It's a big city near Lisbon, where I continue my work until um, 2015, 2016, I believe and then i, at this time, i only do trainings and i try to develop my skills as a technical firefighter. thank you. in your country, portugal, uh, our special firefighter school, yes, portugal have a national um, firefighting school where people from all over the country and from this means portugal as a, a part of the european continent and also from our islands, and um, join there for the trainings that they have for the training courses. since the training for the command level, the chief, fire chief level, and for firefighters, also uh, your life is your passion. yes, i do. that's why i change since one of october, i decided to join the ResTech team because this is really what i like to do. And uh, I'm happy with <laughs> it. How many countries did you visit uh, to trainings? Uh, to be honest, I don't know the number of countries, but we already have been in, uh, of course, Portugal, Spain, France, uh, Slovakia, the Czech Republic, uh, here in Poland, our first time, uh, in Taiwan also. Uh, I don't know if I is something else me and my team uh, we are uh, very happy to meet you today uh, I very very thankfully for you uh, for your knowledge okay thank you for receiving us in a good way and uh, it's always a pleasure to share what we know we don't know everything we are always learning and today was a, a day where we share a lot of experiences and I believe that when we share experiences we have a better end, and we always learn in the end. Beautiful words. Maybe in future we will be able to uh, meet together in your country. Of course, the invitation is made. If you want to visit us in in our training center, it will be a pleasure. Thank you very much. Thank you. Thank you. Dzisiejszego materiału nie zrealizowałem sam, ze mną jest dzisiaj Grzesiu, Grzesiu Green Ram Production. Po, polecamy, polecamy Omaha do nas właśnie z tyłu za kamery. Jest też Rafiks, Rafiks właśnie e, opala prawą rękę. W lewą już nas spalono totalnie. Rafix, podłoga Socha Team na Instagramie, Grzesiu Freelancer, Green Production na Instagramie. Zapraszamy. Zapraszamy też na profile pozostałych członków Socha Team. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przypominam Wam, że wszystko to, co robimy realizujemy non-profit dla Was, także zapraszamy Was do wsparcia na Patronite. Zapraszamy też do współpracy marki i firmy. Pojawia się to coraz częściej, zapytań jest coraz więcej. Także powiem, kto pierwszy, ten lepszy. Żebyśmy mogli to wszystko zrealizować, bo materiału jest bardzo dużo. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wspaniałego dnia lub wieczoru, trzymajcie się, cześć!